Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Jesteście na zakręcie. Jesteście na zakręcie. Co z wami będzie? Wszystko to, co sami sobie wypracowaliście w pocie czoła. To, co sądzicie, że jest dobre, jest tak rozumowo zakręcone, że sami jesteście bez zrozumienia tego, co wymyśliliście i wasze autorytety. Jesteście bez wiedzy, o co chodzi. Próbujecie światłe wartości obalić. Próbujecie ściągać innych, swoją rodzinę ziemską, wartościami chorych autorytetów, chorymi wartościami. Bez sprawdzania, bez widzenia pozostajecie tego, co jest w was samych i w ludziach ziemskich, którzy są obok was. Sami z siebie, bez dawania korzystnych rzeczy dla was i dla innych. To bez powrotu do was korzystnych energii, a wracają skutki zwrotne. Otrzymujecie baty. Zawsze to wy musicie chcieć się rozwijać. Już bez możliwości wam pomocy, to wy musicie sami chcieć. Sami sobie zadajcie to pytanie, co z wami będzie na zakręcie. Mówicie, nie mówcie nam nic, bo lepiej nie wiedzieć. Czy uważacie, że lepiej być ślepym, głuchym i żyć w braku wiedzy, żyć w zakłamaniu, żyć w obłudzie? Czy naprawdę uważacie, że jest to dobre? Czy aby na pewno bez chcenia jesteście, aby się dowiedzieć prawdy, co z wami stanie się, jak zbłądzicie i pozostaniecie bez wejścia na drogę prawdy, drogę w kierunku światła? Chodzicie wokół pieniędzy i władzy, jak w kieracie. Jesteście jak kłody drewna w lesie, wycięte, przygotowane do kominka, już martwe, bez rośnięcia, bez życia.
Musicie sami rozpoznać, co jest dla was dobre, sami wiedzieć, co to wiara w Pana Stworzyciela, co to są procesy energetyczne. Wszystko, co Pan daje, to przemawia do ludzkich duchów na ziemi, po to, by dać wszystkim równe szanse rozwoju duchowego. Każdy, choć mało świadomy praw Pana Stworzyciela, pozostaje bez zwolnienia od odpowiedzialności za swoje myśli, mowę i czyny. Każdy musi na ziemi żyć zgodnie z prawem danym przez Pana Stworzyciela w stworzenie. Sam Pan bez ingerencji w prawa, tylko je napełnia energetycznie. Sami się nagradzacie i karzecie, sami swój los kujecie, jako duchy tam, gdzie jesteście. Czytajcie, ludzie ziemscy, przepowiednie, żebyście wiedzieli, co was czeka, żebyście wiedzieli, gdzie jest Pan Jezus Chrystus i jak część Pana rozpoznać, abyście w wyniku przeżyć, jakie was czekają w wydarzeniach na ziemi, wiedzieli, gdzie macie się skierować, by otrzymać pomoc i wiedzę potrzebną do życia w nowym Królestwie Tysiącletnim, które już trwa na ziemi od 7 września 2007 roku. Z woli Bożej, ludzki duchu, dla Ciebie, byś mógł wypełniać wolę Pana Stworzyciela w nowym Twoim życiu ducha na ziemi, świadomego sam siebie. Kościół i religię Apokalipsę Jana tak dalece rozumowo zmienili, sens odbiorów bez odczytania prawidłowego, że dziś jest przyporządkowane potrzebom gęsto materialnym ludzi na ziemi. Przestało być przepowiednią, którą odebrał uczeń Pana Jezusa Chrystusa Jan, aby służyła jako drogowskaz przed wydarzeniami na ziemi na zakończenie sądu ostatecznego. Wasze słowa w pył się zmieniają, bo brak w nich prawdy i wartości światłej. Nic, co by było dla was korzystne. Daliście się porwać ciemnościom i tańczą z wami chocholi taniec już od wieków. A wy, duchy ludzkie, tańczycie tak, jak wam zagrają.